Adidasy z rampki w pasy. Witajcie ziomy w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na Italii Świętokrzyskiej. Będziemy polować na szczupaka. <laughs> Na spin. No, pożyjemy, zobaczymy, co nam dzień przyniesie. No, spoko, luz na razie. Dara, wypalę tego. Nie wiem, czy to się da wypolić, kurwa, w ogóle. Kurfel. Do dupy. No, jesteśmy nad ładnym stawikiem. Zobaczymy, co tam pod wodą pływa.
Złowiłeś tołpygę kiedyś?
<clears throat> Nawet nie wiem, jak to wygląda.
No powiedz widzom, co się z tobą działo, bo się martwili. Barber się o ciebie pytał.
Serduszka, co się ze mną działo, jakbym wam opowiedział <laughs> opowieści dziwnej treści, to i tak byście mi nie uwierzyli. Ale Franczesko przeżył to. Jakoś się trzyma ramy. <laughs> Nie będę kończył. W każdym bądź razie cieszę się, że mnie możecie znowu oglądać. Nie ma jak kurfele na swojej. Kogo ja tu miałem pozdrowić za pamięć? Zakuty łeb to zakuty łeb. Ale na razie wszystkich moich tych znajomków. To mnie.
A którą ty chcesz?
Nie, to musi być. Sylwuś musi błyszczeć. Coś takiego. Musisz mi założyć, bo ja to żem ślepy, kurwa to. Dziękuję firmie Mikado za nowy sprzęt. Będziemy zaraz sprawdzać. Dobra, bo tak kurwa, z takim poleniem to
Jak chodzi?
leciutko, elegancko.
Piękna sprawa. <clears throat> Obadamy teren. Może coś nam się trafi. No. Oby. Gumka jest. Weź no spróbuj.
Nie zdejmiesz?
No nie, kurwa, mówię ci, że ślepy, że... Kurwa. Nie dam rady, kurde. Weź no tam po swojemu. Kurwa, ale on się sam nie zapina? Co to za kołowrotek?
O, prawo, tak?
Coś mi przycięło, ale... Zbombardujemy trochę to, kurwa, to stawisko. Trzeba zbombardować, kurwa, ale cały ten. No uderz, uderz.
To jak?
Na razie, kurwa, kicha. Śpią czy zasnęły? No cóż, jak kicha, kurwa, na razie. Niemożliwe, żeby tu szczupak był.
Niemożliwe?
Nie.
Czemu?
Bo wyciął wszystko, kurwa.
By wyciął, jak by wyciął?
No wyciąłby, zjadłby.
Okej.
Zmieniamy miejscówkę, bo tu na razie nic kicha. Chyba że śpią. Może z tamtej strony już wstały. Pożyjemy, zobaczymy. Żebym się, kurwa, nie utopił. No okej. Jest podparcie. Tutaj jakieś wodorosty, chuje muje. Dzikie węże. Wątpię. Sylwuś, czy tam dzisiaj na blachę się coś kurfele klapnie. Kurfele mele. Co za badziew. Kurde mol. Co za kicha. Dobra.
Zmienimy rejon zamieszkania. Namiot. Odpryskam się. Kurde mol. Chodź tutaj. Tu to zarośnienie jakieś kurwele. Wszystko tutaj spływa do tego winkla.
Spokój.
No przecież
Pod lodem mówiłeś kiedyś?
na piachach. Piachy to są piachy. Jakżem przypierdolił na blachę.
No już robiłeś coś?
No płotki.
No a jak sprzęt chodzi?
Spoko luz. Tylko że on się nie jest samozatrzaskowy, czego kurfele za tego. Pałąk. Przekręcisz, to powinien się sam za tego. A tu kurde jest czapczek tego.
Może ten, widać coś zepsuł.
Ej, ty kurwa. Ej, kurwa, ty. Ty właśnie mogę sobie.
Na to łowił?
No.
No może spierdzielił jakiś ten. Przecież on się powinien sam zatrzasnąć. Wątpię, czy tu jest szczupak. Śpią. Do tej pory mogłoby coś kurfele prysnąć, a tu tak, a tu zero tematu. Na razie mamy samą faunę. <laughs> A florę, no tak. Dobra, idziemy tam, zobaczymy. Na razie nic nie becy, kurwa, nie bardzo. Zmieniamy miejsce zakwaterowania. To kurfele kicha, jak nie wiem. Kurwa, tu żeby nie było zaczepów jakichś. Tam jakieś płyty widzę w wodzie. Nic nie uderzy, kurde mogę. Na razie to kicha, panie Sławuś, kurwa. No nic. Kurde mol. A, z tymi żyłkami to tak jest, kurwa. Ja pierdzielę.
Co tam się stało?
Kurde mol się zaplątała. Skurde. Zaraz mnie szczyści w locie. Będzie zdrowy? Aj, kurde. Nie no, zaraz mnie szczyści. Weź no sobie, kurwa.
O, ale jest to.
Jak się to zapląto, kurde moli. O, tak się... O. Środeczku. Dobra. Dupa z bobra. Tyle zbombardować i nic. Najpewniejsze to są w rybnym.
I w konserwach.
I w konserwach, dokładnie.
Wiesz, że był znowu Daniec na brodach?
Był?
Daniec na brodach.
Wiem, wiem. <clears throat> Kiedy, ile lat temu byłem jak Daniec był. Na Dańcu to byłem w Brodach. Byłeś w Brodach na Dańcu? Przyszły takie tercjanki, dały im krzesła. Też na Brodach był. <clears throat> Uduś dziada. Dobra, teraz to se zajaram. <clears throat> No coś się tam ruszyło, wali. Zima zapasem, muszą kurfele zrobić zapasy. Tłuszczu i w ogóle. Drapieżnik to jest drapieżnik. Nie ma jak była lubianka, kurde, mocno. I taki klocek był, kurwa.
Ktoś zrobił?
Ej tak, lampionie się, lampionie się, miętus pod tym klockiem. Lewa ręka, lewa ręka. Na Lubiance to zawsze poszło się, to zawsze się coś przytuliło.
No teraz też jest przecież.
No, ale to rzeczka?
Nie no, jest zalew normalnie.
A zalew, ale to na rzeczce. A tam było wszystko, i szczupak był, i pstrąg, i karp, miętus. Miętus jest zarąbista ryba. Pstrąg, nie trzeba tłuszczu dawać na patelnię, tylko smaży się normalnie jak. Tu to tak jest fajnie, nie? Takie kurde. Drzewka, stawik. A tak się człowiek oderwie na łono przyrody, nie? W mieście to tak bloki, nie bloki. To jeden park na krzyż, kurde. W Kielcach to jest taka kicha, że... A park tam taki, kurde, tam parę ławek, kurde.
Byłeś?
Byłem tam, jak szłem na tego. Szłem się odnotować tam do biura pracy. To kawał drogi, od nas to jest kawał drogi. A tak to trzeba naginać z buta, kurde. Żadnego trolejbusa, nic. A tam na dolnych skończyły to, czy jeszcze dłubią?
Teraz to jest całkowicie zamknięte, nawet przejazd jest zamknięty.
A?
No.
A no niech dłubią, zawsze coś tam.
Ziomal tam dłubie.
A?
No.
Witam spracowane dłonie.
Witam, witam, spracowane dłoń. On na wałku jeździ?
No.
Na żelaźnioku?
A ja nie wiem.
Nie, no jak dłubie, to na żelaźnioku jeździ. Rozwaliły wszystko tego, to żelaźniokiem najpierw muszą łubić, dopiero później. <coughs> Dobrze, że bocian mi to ucho zrobił, kurfele. Jeden sygnał, pyk, kurfele. Dobra, panie dyrektorze, toczymy się. Kurde mój.
Kurde. A jeszcze raz ciepnę. Na odchodne. Dobra. Zwijamy mandżur. Serce moje kochane, z dzisiejszego łowienia nic nam nie wyszło, ale nie zawsze, jak się to mówi? Mikołaj chodzi. Nie zawsze Mikołaj chodzi. <laughs> No jest jak jest, może następnym razem będzie lepiej. No. Nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa, także na dwoje babka wróżyła. Pożywią, uwidzim. Pomalutku, krasnoludku. Dobra. Ziomy, ziomalki, na razie dzisiaj żegnam was. Miłego dnia wam życzę. Do następnego razu. Może się szczęście do nas uśmiechnie. Ziomale, dziękujemy za oglądanie nas. Oglądajcie nas w kolejnych odcinkach. Jak jeszcze tam będę, coś tam będę, coś tam będę. <laughs> Filmy moje z Bigotką albo z kim? Z Binkiem pojawią wam się albo tutaj, albo tutaj. <laughs> Będziecie zorientowani, o co kaman, kurczę. Bądźcie w temacie, czym się. No, zostawcie suba i łapkę w górę, kurczę. Rozkluczą się.